Podobały mi się twoje starania. Nie no, serio, było dobrze. Każdy tam ma swoje upodobania, których do końca się trzyma, ale zapamiętaj, że mnie nigdy nie wydymasz. Słuchaj, Żyła, nic do ciebie nie mam, ale po co się wtrąca w sprawy moje i tego zera? Nie chcę się wtrącać, ale czy Hugo to twój kolega? Jeśli tak jest, to przyznaj się teraz. Dobroduszny Żyła. Śmiech na sali, żeby to król bronił swoich wasali. Nagrywając dysa na mnie, odpaliłeś dynamit, który po pewnym czasie wszystko rozsadzi. Niestety na glebie jest mi niewygodnie. Żeby mnie posadzić tam, musiałbyś popełnić zbrodnię, bo jak każdy chce mieć w życiu godnie, mieć fajne auto, dziewczynę, koszulę, spodnie. Niestety tak jest, że w życiu bywa brutalnie. Najważniejsze odcinki też mogą być fatalne. Po co mi to, jakieś przeklinanki, kto tego chce? Pięć razy się zastanów, nim wejdziesz w tą grę. Nie obrażaj się, wytłumaczyłem ci jak jest. Jeśli sprawia ci to przyjemność, to sobie disuj mnie, mam to gdzieś. Co w głowie miałem, napisałem. See ya, Żyła, trzymaj się, elo.